Cześć, witajcie, z tej strony Limited, a to jest oczywiście pierwszy odcinek z serii Let's Play Zagrajmy w Gothic, czyli po prostu Let's Play Gothic jedynka. Oczywiście jestem tutaj po walkach wszystkich, ponieważ musiałem e, sobie coś zrobić i teraz poszukamy, pochodzimy, e, pozbieramy sobie itemy i tak dalej. Ale okej. Okay. Tutaj mieliśmy przed chwilą walkę z orkami, które zaatakowały tą wioskę, nie wiem jak ona się nazywa, oczywiście zmienimy sobie opcję tutaj, poziom trudności ustawiłem na łatwy. Jak coś, ten dźwięk jest nagrywany e, po nagraniu, ponieważ ścieżka mi się nie nagrała. A teraz akurat zbierzemy sobie tutaj itemy chyba, z tego co pamiętam. Tak, i w dzisiejszym odcinku, znaczy ja będę sobie tu coś gadał, będę coś komentował. E, tak, mam pomysł na nową serię pod tytułem Gothic Arcania cztery, czyli Gothic cztery. E, I tu mianowicie ona była w C D Action, który, który, którą uzyskałem poprzez e, pożyczenie od kolegi, któremu bardzo dziękuję. E, no i zainstalowałem sobie tą, sobie tą grę i ona fantastycznie działa, nie ma żadnych lagów na, przy nagrywaniu i tak dalej. E, tutaj coś się dzieje, więc możecie oglądać to i to, więc ja tu będę komentował. E, tak, oczywiście Gothic Arcania. E, pierwsze odcinki mam nadzieję, że ukażą się w następnym miesiącu lub wcześniej nawet, ponieważ chcę ko-, zakończyć tą serię Gothic trzy, chociaż ona będzie bardzo długą serią. Dobra, teraz jak widzicie zbieram sobie itemy, wszystkie monety, kusze i te inne, które potem się pogubię i oddam do... Zamiast sprzedać, oddam do tego. Do kupca. Tak, ja tu patrzę na ścieżkę dźwiękową, ile to już trwa. No dobrze. Bardzo dobrze, będę musiał uciąć kawałek ścieżki z samego początku, no i mam nadzieję, że wszystko będzie ok. E, dobra, tutaj kolejne itemy, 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 itemy. Tak, co do Wiedźmina dwójki, no to tej serii nie będzie, przykro mi bardzo, ale mój komputer jest za słaby na tą grę, ponieważ ta gra jest bardzo wymagająca. Mam nadzieję, że jak zmienię system na Windows siedem i dodam osiem giga ramu, to będzie dawało mi szesnaście giga ramu w moim komputerze. To ta gra na pewno pójdzie i jakoś to wytrzyma. Z kartą graficzną ona współpracuje bardzo dobrze, jest to na średnich, po średnich tych ustawieniach, na wysokich się lekko tnie. Tutaj lag był, nie wiem czemu się zlagowała mi gra, ale okej. Oczywiście w Gothicu trójce mam całe trzydzieści F P S-ów, czasami schodzi, spada do dwudziestu, ale to mniejsza o to. E, tu jak widać te tekstury w Gothicu nie są jakieś e, hardkorowe.
Co zrobiłeś?
O, teraz ścieżka.
Orkowie pozwoliliby nam żyć.
To słuchajcie.
Teraz Xardas przyśle ich tu więcej, żeby zrobili z nami porządek. Musisz się udać do Redok.
Co to jest Redok?
Co jest w Redok?
Co jest w Redok? Boże.
Obóz buntowników to w samym środku lasu. Pełno tam wilków.
Dam sobie radę z wilkami.
Tak, ale te bestie są wyjątkowo agresywne, no i sam nie znajdziesz tego miejsca.
To spoko.
Twój kumpel Gorn chyba wie, gdzie go szukać. Idź z nim pogadać.
Hmm, teraz zastanowienie i co ma wspólnego Xardas z orkami? No w sumie to takie dziwne.
Co ma wspólnego Xardas z orkami?
Co z tobą nie tak? Gdzie byłeś przez ostatnie parę tygodni?
Nie wiem, gdzie byłem.
Xardas jest przywódcą orków.
Ja pierdolę. Serio?
Zdradził nas!
Zdradził nas.
Co jeszcze wiesz o Xardasie?
Zniszczył magię runiczną, ta głupia świnia. Bez mojej magii paladyni i magowie ognia nie mają szans przeciw hordom orków.
Dobra. Te dialogi są całkiem długie i tu możemy gadać i gadać.
Co mam powiedzieć buntownikom?
Powiedz ich przywódcy, żeby przysłał nam wojowników. Sami nie mamy najmniejszych szans. A teraz i my siedzimy w tym po same uszy.
Okej, teraz mamy się udać do Gorna, z tego co powiem, Grom, czy jak mu tam. I on nas zaprowadzi do Redok, ale pierw e, chyba tutaj zrobiłem poszperanie po e, budynkach i pozbierałem po prostu itemy z kufrów i i tym podobne. No więc teraz sobie tu pozbieramy. Oczywiście napój przeciwko chorobie, to, nam, to się na pewno nam przyda, weź, weźmy wszystko. Okej, tu już nic raczej nie ma. Uciekamy stąd, uciekamy, no dawaj, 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 co ja robiłem, kurde. No teraz idziemy bodajże do Kowala. Kowal jest tutaj. I on miał bardzo ciekawe itemy. Na sam początek rzuca nam się młot kowalski, którego możemy potem sprzedać lub coś z nim zrobić. I wchodzimy do środka, surowa stal i oczywiście drewniana tarcza, topory i drewniane tarcze. Oczywiście to sprzedam jak w jakiś sposób lub nie sprzedam. Halabarda, halabarda, no i szkatułka. Co my tu jeszcze mamy? Dużo mieczy, dużo łuków, no i ogólnie kufer, w którym znajdują się szeroki miecz, czyli jakaś recepta na miecz, surowa stal i jakaś miksturka i jakieś ogniste strzałki. Ogniste strzały, Boże, jak ja się gubię. Dobra, zbieramy, zbieramy, zabieramy, zabieramy topór, oczywiście wszystko, żebyśmy mogli to potem jakoś sprzedać lub wykorzystać. Jakiś normalny łuk, nie myśliwski. No i tutaj kolejne rzeczy, czyli jabłko, chleb i tym podobne, których nie zbieram, ponieważ one są raczej niepotrzebne do gry, oprócz tego, że Odnawia w życie chyba to. O, znaleźliśmy jeszcze jeden kufer, którego otwieramy. Powinien, powinienem wypić miksturkę. O, napój przeciwko chorobie, fiolka, mikstura wytrzymałości, która nam się przyda. To jest plus sto procent do wytrzymałości, czyli na pewno to nam się przyda. Okej, teraz... Ym, co ja robiłem wtedy? A, chyba zmieniałem miecz lub coś w tym stylu. Nie, nie pamiętam, moi drodzy, bo ja to nagrywałem. Ym, zero trzy, nie. Poczekajcie, kiedy ja to nagrywałem? Muszę zobaczyć na dysk lokalny. A, nie wiem. Nawet. Okej, ja tu coś klikam, w ogóle chcę sobie jakieś ulepszenia zdobyć, chociaż nie, nie ogarniam tej gry w sensie ulepszeń i tak dalej, ponieważ to jest troszeczkę dziwne, ale pod względem tego, jaka jest przebieg i jaki jest fabuła tej gry, no to mi się to bardzo podoba, mimo że to jest R P G i to bardzo rozbudowane R P G, nie tak jak Two Worlds lub te inne gry. Tylko Gothic trzy zasługuje naprawdę na dobrą ocenę, oczywiście wydam ją pod koniec serii i jak przejdziemy tą całą grę, ponieważ ta gra jest bardzo długa i myślę, że odcinki będą dochodzić do czterdziestu minut, teraz akurat ten doszedł do dwudziestu siedmiu. trzydzieści minut, no to będzie przeciętny odcinek z Gothica, na pewno godzinne odcinki też się ukażą. No i tutaj mamy zadania, które musimy wykonać i oczywiście mamy porozmawiać z przywódcą rebeliantów w Reddock, czyli musimy udać się do Gorma, Gorm, który zaprowadzi, porozmawiać z nim oczywiście i zaprowadzi nas do y, właśnie kryjówki y, zwanej Reddock, czyli kryjówka buntowników. Pierw wejdziemy sobie do tego Halmara, do domku Halmara, to jest jakiś y, starosta lub coś w tym stylu, jakiś przywódca.
Nieciekawe.
A nie ciekawe, no to fajnie. Okej. Nie wiem, o co chodzi. Oczywiście on w domku nic nie ma, oprócz tego, że jakieś żarcie leży na stołach i to wszystko. Ym, na stole było, jak pewnie pamiętacie, na samego początku gry lub nie pamiętacie, na stole było mapa świata i te inne. Złoto. Ja to pozbierałem wcześniej, zanim yy, po walce od razu z orkami, zanim zacząłem nagrywać. Okej. No to my sobie tu już chodzimy, chodzimy. Zbieramy cały czas. Może ten komentarz wydawać się troszeczkę nudny, a ja was za to przepraszam bardzo, ponieważ dźwięk, który miał się ponoć nagrać, nie nagrał się. No i tak wyszło, że muszę nagrywać to po filmie, czyli po nagraniu i od razu sobie oglądam film. Znaczy oglądam to, co robię w grze i ogólnie to wszystko. Okej. My tu przechodzimy do ścieżki, ja się zamykam w ten sposób.
Nie lubię orków. Nic na to nie poradzę. Co się dzieje z Lesterem? Miał sprowadzić posiłki.
Okej, ma coś tam się dzieje z Lesterem. Teraz porozmawiamy z Diego.
No.
<laughs> Znów wpakowaliśmy się w kłopoty.
Co tu się stało?
Co tu się stało?
Najwyraźniej orkowie wygrali wojnę z królem Rhobarem. A teraz przewalają się jak fala przez tę ziemię, zniewalając ludzi. Ale przede wszystkim chciałbym się dowiedzieć, co się stało z Lesterem.
No okej, wszyscy chcą się dowiedzieć, co się stało z Lesterem, więc pewnie Lester nie przyszedł, ponieważ nie sprowadził pomocy. Teraz Gorn.
Jak za starych czasów, co?
Nie, to nie jest to stary czas.
Ci orkowie nie byli tacy twardzi.
Okej.
Pewnie zdarzają się twardsi. Co z Lesterem? Chyba miał sprowadzić posiłki.
Okej, wskazówka, dobrze, teraz pomów z kumplem Lesterem, no la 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 la, dobra. Ogólnie chodzi o to, żeby pomówić z Lesterem na plaży, który on się tam umiejscowił, ponieważ miał sprowadzić posiłki. Ehm, tam znajdziesz Lestera, który udzieli ci dalszych informacji. Mamy tam po prostu iść i ogarnąć.
Moje runy straciły moc.
O, tutaj jeszcze gadamy z Miltenem.
Nie sądzę, aby z pozostałymi magami ognia było inaczej. Wyruszę w podróż, aby nauczyć się prawdziwej, prastarej magii.
O czym ty mówisz?
Przed powstaniem run tylko nieliczne, niezwykle potężne istoty parały się magią. Ta wiedza musiała zostać gdzieś zachowana. I to właśnie jej będę szukać.
Yy, powodzenia. Ja tu wybrałem tą opcję, pamiętam to.
Powodzenia!
Dziękuję. Jeszcze się spotkamy.
Mam nadzieję, że się spotkamy. Okej, mm, teraz udajemy się do Lestera, czy jak mu tam na imię, który znajduje się na plaży. Oczywiście plaża, z tego co kojarzę, jest po lewej stronie, czyli gdzieś tam właśnie, gdzie patrzyłem przed chwilą. Yy, tutaj jeszcze jakieś... Yy, pójdziemy sobie do wilka, yy, bo tam było potrzebne do takiej recepturki z miecza. Lecz nie uzyskaliśmy tej wymarzonej skóry wilka, która przyda nam się do miecza. Okej. Udajemy się do Lestera. Wyjąłem sobie od razu miecz, bo tu jakieś dziobaki chodzą i to nie będzie takie miłe. Okej, jak widzicie, rzuca nam się mini domek, dwa domki. No i oczywiście siedzący Lester przy ognisku, który coś tam będzie, który coś piecze. Oczywiście pogadajmy z nim, bo to jest bardzo ważne. Lester, okej.
Złe wieści! Nie będzie posiłków!
Widzę. Co się stało?
Idź szukać statku! Wątpię, czy go znajdziesz.
Co?
Piraci! W mgnieniu oka było po wszystkim.
Co z naszym wyposażeniem? No.
Co z naszym wyposażeniem?
A jak sądzisz? Musimy zdobyć nowy ekwipunek. Porozmawiaj z Diego. Niewiele jest rzeczy, których nie potrafi załatwić.
Okej. Teraz musimy wrócić do wioski i porozmawiać z Diego, chociaż to jest troszeczkę bez sensu teraz to zorganizowane tutaj, ponieważ powinniśmy pierw porozmawiać z Diego i ogarnąć tutaj wszystkie rzeczy, Lecz w sumie, podsumowując, Lester miał załatwić nam jakiś ekwipunek, z tego co wiem, i jakieś wojska do pomocy przy wiosce. Oczywiście teraz miałem laga i udajemy się do wioski porozmawiać z Diego o ekwipunku. Jak go zna-, jak znajdziemy sobie ekwipunek, to dopiero ruszamy w świat, szukać dalszych misji i tak dalej. <clears throat> Następnym krokiem będzie udanie się do Reddock, czyli porozmawianie z przywódcą i ogarnięcie tam wszystkiego. <clears throat> Sorry, ale mam kaszel. Więc teraz ja się na chwilę odsunę od mikrofonu. Tutaj będzie cały czas lecieć ta rozgrywka, ja poszukam po prostu mojego picia, więc ja się odsuwam od mikrofonu. Ciach, myk, myk, myk. Teraz muszę spać.
Co tam?
Piraci.
Te dranie zwiały z naszym skarbem.
Na to wygląda.
Obawiam się, że tym możemy się zająć dopiero później. Widzisz, mamy pewien problem.
Jaki problem?
Porozmawiaj ze starszym wioski.
Rozmawiałem ze starszym wioski.
Rozmawiałem ze starszym wioski. I co proponujesz?
Najpierw musimy ogarnąć ten bałagan, którego narobili orkowie. Jeden z nas musi się dowiedzieć, gdzie ukrywa się Xardas.
O, sorry, walnąłem mikrofon.
Nekromanta wchłonął moc Beliara i jest mistrzem orków.
Co planujesz?
Znasz mnie. Jestem wszędzie, gdzie nadarza się jakaś okazja. Teraz Myrtana to terytorium orków, co nie znaczy, że będę się im podlizywał. Wyruszę na południe. Na pustyni na pewno czeka jeszcze nie jedna okazja. Możesz wyruszyć z Gornem.
Okej, napiłem się.
Co teraz zamierzasz?
Pójdę poszukać buntowników. Założę się, że część nadal żyje.
Ja też się założę. Okej, pokaż mi, gdzie oni się kryją.
Pokaż mi, gdzie się ukrywają buntownicy.
To niedaleko stąd. Chodź za mną.
Okej, teraz mamy udać się za Gornem, żeby pokazał nam kryjówkę buntowników. Czyli nowe zadanie, Gorn pokazuje ci kryjówkę buntowników. Oczywiście. Mam nadzieję, że to szybko pójdzie, jakoś nie będziemy wędrować bardzo długo, chociaż wiem, że w tych lasach to jest. Ponieważ pamiętam ze wcześniej.
Kolejna bestia.
O, ścierwojad to się nazywa to, to zwierzę.
To załatwi sprawę.
To zwierzę. Ten potwór. Coś w tym stylu. Oczywiście to jest magiczny świat. Oj, kole-, kolejny ścierwojad.
A sam się o to prosiłeś.
Okej, doświadczenie plus pięćdziesiąt, czyli za jakieś zabicie ścierwojada lub coś w ten deseń dostajemy doświadczenie, którego nie wiem jak wykorzystać. Napiszcie mi w komentarzach, ja oczywiście to przeanalizuję i sobie to zobaczę. Lub jak wiecie, macie jakiś poradnik, który utworzyliście na swoim kanale, no to podeślijcie. Okej, tutaj gdzieś za tymi, tym czymś jest yy, zejście schodów. Dobra, tutaj mamy porozmawiać z Gornem jeszcze przez chwilę.
Widzisz? Tu są. Wiedziałem. Mam nadzieję, że orkowie nigdy nie znajdą tej kryjówki.
Okej.
Trzymaj się. Do zobaczenia.
Okay. Dostaliśmy dwieście pięćdziesiąt expa, y, doświadczenia i plus y, pięćdziesiąt czegoś tam. Nie wiem, plus reputacja. Gelford.
Musisz bardzo uważać w tutejszych lasach.
Okej. Kim ty jesteś?
Wszędzie są orkowi zwiadowcy.
Przybywam z Ardei. Odebraliśmy wioskę orkom.
Porozmawiaj z Javierem. Już o tym słyszał. Jeden z naszych zwiadowców widział całe to zdarzenie. Javier jest niżej, w pieczarze.
Opowiedz mi więcej o tym miejscu.
To największy obóz buntowników na wybrzeżu. Nazywamy go Redok. Ukrywa się tu wielu rojalistów, którzy zdołali się wymknąć orkom. Mam nadzieję, że nie jesteś szpiegiem orków. Albo spotka cię marny los.
Rozumiem.
Okej. Okay. I tu jest bardzo dużo propozycji, powiedz mi więcej o buntownikach. No i wybrałem to pierwsze.
Orkowie nie wiedzą o tym obozie?
Gdyby orkowie wiedzieli, że się tu ukrywamy, już by nas dawno zabili.
Okej, teraz mamy się udać do pieczary, czyli na sam dół, w której ogarniemy coś tam. Tam musimy coś ogarnąć, ponieważ tam jest coś bardzo ważnego i mamy z jakimś gościem pogadać. Oczywiście wchodzi się epicko, ponieważ to miejsce zostało wykonane z dokładną starannością do szczegółów. I w sumie tutaj grafika nie przeważa, ale te kryształy, które są umieszczone koło tego, epicko wyglądają i mi się to bardzo podoba. Ogólnie stworzenie takiego czegoś, yy, mówię w sensie, że ci oni to stworzyli, yy, akurat tu są Sebastiany jakieś i tak dalej, ale stworzenie takiego, wybudowanie takiej kopalni lub coś w tym stylu jest bardzo epickie. Marlo, to jest właśnie kupiec, którego będziemy musieli się udać. Marlo ma dużo, a, duży asortyment do sprzedania. No i oczywiście kryształki tam sobie gdzieś leżą. Buntownik. I kogo my tu mamy? Buntownik, buntowniczka. Kufer? Zostawiłem ten kufer, ale mniejsza o to. Dobra, mamy siedemnastą minutę i oczywiście mamy teraz pogadać z którymś z nich. Teraz nagle spadły F P S-y. I teraz, jak widać do góry, jak się spojrzymy, to jest to bardzo epickie i fajnie to wygląda. Oczywiście klimat tej gry to właśnie takie epickie widoki i muzyka. Dobra, tu jest Norris, buntownik, ja, Javier.
Jesteś tu nowy, prawda?
Nie.
W ostatnim czasie do Redok przybyło wielu uciekinierów, ale ciebie nie kojarzę.
Wypędziliśmy orków z Ardei.
A więc tobie to zawdzięczamy. Dobra robota. Od tej chwili wszystkim zajmą się nasi ludzie. Jeśli chcesz nam jeszcze pomóc, jest parę spraw.
Jesteś tu dowódcą? Kup.
Potrzebuję broni.
Tak jak my. Niestety jest pewien mały problem. Nasz ostatni kowal zginął w walce. Od tamtego czasu nasza kuźnia jest opuszczona. Jeśli znasz kogoś, kto mógłby zostać naszym kowalem, przyślij go do nas.
Okej. W Reddock potrzebuję kowala, tylko jak mam znaleźć tu kowala?
Jesteś tu dowódcą?
Mam największe doświadczenie, jeśli chodzi o walkę z orkami. Przypuszczam, że to czyni ze mnie kogoś w rodzaju przywódcy tego miejsca.
Nosisz zbroję paladyna.
Nosisz zbroję paladyna.
Byłem paladynem, zanim orkowie wygrali wojnę. Walczyłem za króla w ostatniej bitwie pod Vengardem. Teraz jestem zwykłym uciekinierem, jak wszyscy tutaj.
Mm, powiedz... A nie, okej.
Jak mogę wam pomóc?
Jest wiele możliwości. Przejdź się po obozie i porozmawiaj z ludźmi. Musimy się przygotować do rewolucji w Cape Dan.
<laughs> Cape Dun? A co to jest Cape Dun?
Opowiedz mi o tej rewolucji.
W miastach Myrthany rządzą orkowie, ale ukrywają się tam również buntownicy. Kiedy nadejdzie właściwy czas, wezwą wolnych ludzi i niewolników do walki. Jeśli chcesz nam pomóc, musisz znaleźć tych ukrywających się buntowników.
Mm, ukrywający się w Cape Dun. Buntownik oczywiście.
Jak się nazywa buntownik ukrywający się w Cape Dun?
Działa wśród niewolników z Cape Dan, aby zachować w tajemnicy swoją tożsamość. Mam nadzieję, że jeszcze go nie znaleźli.
Oby.
Nie powiem ci, kto to jest. Nie znam cię wystarczająco dobrze. Ale jeśli zdobędziesz jego zaufanie, powiedz mu, że Javier przysłał cię na pomoc.
Ale skąd powiedzieć, kto jest tym buntownikiem w Cape Dun? To jest trochę dziwne.
Co wiesz o Xardasie?
Okej. Następna.
Nie więcej niż inni. Podobno zbratał się z orkami. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, spróbuj u ich szamanów. Jedyny problem polega na tym, że nie chcą gadać z ludźmi.
Powiedz więcej, powiedz mi więcej o wojnie.
Powiedz mi więcej o wojnie.
Nie ma o czym opowiadać, przyjacielu. Kiedy my, paladyni, straciliśmy magiczną moc i wyczerpaliśmy zapasy magicznej rudy, nie mieliśmy szans. Staliśmy się łatwą ofiarą dla orków.
Okej, to wszystko tak jakby.
Niech pomyślę.
Tutaj z nim zgadać z nim. Oczywiście udajemy się teraz w któreś miejsce z tych. E, tutaj dostaliśmy nowe zadanko, znajdź Xardasa. E, Ewredok potrzebuję ten.
Kowala. Wszystkie, no nie wiem skąd im wezmę, ja im wezmę kowala do Reddock. Postaram się znaleźć go w Cape Dun, może tam coś się uda. Okej. Teraz udajemy się do sprzedania, sprzedania itemów, które nam się nie przydadzą. Mamy poziom drugi, kolejne poziomy to trzy tysiące doświadczenia. No i do doświadczenia zostało nam tylko pięćdziesiąt, żebyśmy mieli kolejny poziom. Okej. Czy tu jakieś jeszcze tu coś jest? Jest copper.
Hej, wyglądasz na osobę, której zdarza się oberwać. Co powiesz na mały pojedynek na arenie?
O nie, ja się na to nie piszę, nie mam teraz czasu. Aż mi się spać chce. Okej, tu coś jest, więc możemy tu wbijmy. O, jest, jest kufer, którego oczywiście okradniemy ich ze wszystkich itemów, które oni mają tutaj. Ogłuszacz, fiolka i pochodnia. No akurat te itemy nam się zbytnio nie przydadzą, oprócz tego ogłuszacza. Tutaj jest arena, jak pewnie widzicie, i są zardzewiały miecz. Jest zardzewiały miecz. Ława, okej. Dużo trupów trochę tak. Udajemy się do Marlo, którym, w którym będziemy handlować.
Witaj, nieznajomy. Co mogę dla ciebie zrobić? Potrzebujesz jedzenia, ubrania, a może porządnego łyku gorzałki? Marlo sprzeda ci wszystko, czego możesz potrzebować na wybrzeżu.
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Jestem Marlo, najlepszy handlarz na wybrzeżu. Od Ardei aż po Cape Dun. Najbardziej interesują mnie kosztowności. Srebro, złoto, klejnoty. Wezmę wszystko.
Co robisz z tym złomem?
Co robisz z tym złomem?
Wiem, jak go zamienić na błyszczące monety.
No to dobrze, że wiesz.
Ale te są nam teraz bardzo potrzebne. Więc przynosząc mi towary, wspierasz słuszną sprawę.
Skąd bierzesz swoje towary?
Mamy w miastach ludzi, którzy dbają o nasze zaopatrzenie. Kiedy przyniesiesz nam trochę kosztowności, dowiesz się, kto to taki.
Okej, kolejna ścieżka.
Pokaż mi swoje towary.
No i teraz ogarniemy tutaj ścieżkę. A czy kolejny... Kurde, pogubiłem się, sorry. E, mapa świata, ona nam się bardzo przyda, więc ją pewnie kupimy. Mamy sześćdziesiąt dziewięć, sześćset dziewięćdziesiąt złota i to pewnie wszystko teraz oddam, więc to już chyba by było na tyle. Tutaj możecie sobie oglądać, ja teraz będę sobie komentował, komentował cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. Mm, <laughs> zaraz zobaczycie, co ja tutaj dopierdolę. Sorry za przekleństwo, jeśli oglądają to mniejsi widzowie. E, oglądają, <laughs> obczajcie to, to jest genialne. Ja po prostu wcisnę handlu i to wszystko pójdzie do niego za darmo. I nic nie będę z tego miał.
No, w sumie tak cały czas handlujemy, handlujemy i nic się nie dzieje. A jest już dwudziesta czwarta minuta. Okej. Tyle dołóż złoto. <laughs> I teraz zero. No tak, mój fail, oczywiście wszystko to się tak zrobiło, że po prostu się pogubiłem i tak dalej. Okej. Nic ciekawego, wartość w złocie, dołóż złoto, zostam jeszcze tego czterdzieści pięć, więc może, może, może. Okej. Czy ja coś tu kupię? Mapę świata kupię. Dołóż złoto, handluj. Okej, mamy tą mapę świata, zostało nam sto dziewięćdziesiąt złota. I jak mamy tą mapę świata, która nam się przyda. O, jest. Mamy. I tu udamy się w następnym odcinku, czyli Cape Dun. A będziemy witać w następnym, czyli drugim odcinku premierowym. Więc ja jestem Limited, zapraszam do subskrypcji, komentowania oraz oceniania tego filmu. Udajemy się teraz na górę, bo tam zakończymy akurat odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek pierwszy z Gothica wam się bardzo spodobał i skomentujecie go pozytywnymi yy, komentarzami oraz dacie łapkę w górę.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Jeżeli ci się odcinek nie podobał, no to to wszystko. Dobra, teraz udaliśmy się do tego Gelforda, który ma jakieś zbroje i czternaście tysięcy.
Pokaż mi swoje towary.
No. Mm. Można by było kupić coś stąd. Ale okej, dobra. Więc to by było na tyle. Zapraszam do subskrypcji, komentowania, oceniania. Ja jestem Limited. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. I mam nadzieję, że spotkamy się w kolejnym odcinku z serii Let's Play Gothic trzy. Już niebawem Gothic cztery, więc... Więc, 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 więc wiecie. No. Będzie Gothic cztery, no. Kurde, jak ja się gubię. Nienawidzę takiego czegoś. O, tu jeszcze przeszukajmy sobie kuferki. Zabierzmy, weź wszystko, wytrych ogólnie. To ja wam bardzo <laughs> dziękuję za ten odcinek. To jest chore. Ten piłuje drewno, tu jest buntownik, Berton. Kolejny domek, w którym nic nie ma. No, szybciej, szybciej.
Okej, to by było na tyle. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. No i trzymajcie się, do zobaczenia. Siemanko. Jeszcze dziesięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Ej, ty! Co się tak skradasz?
O, co to się stało? Dobra, cześć.